A dzisiaj premiera Vista Smart Plus Pro firmy DeepTech. Następne urządzenie z nowej linii, jeśli chodzi o budowę i rozwiązania, czyli teleskopowa sztyca, oktagonalna sonda. Jak widzicie, mamy tutaj też logo Smarta. Jest już zdecydowanie lepiej, jeśli chodzi o jakość, bo te urządzenia znane są ze świetnych osiągów i fajnych parametrów pracy, fajnego audio. Natomiast ta jakość wykonania w poprzednich modelach nie była oszałamiająca. Ja tego jako osoba, która sprzedaje Deeptecha, nie powinienem tak mówić, powinienem mówić, że jest świetna i cudowna. Natomiast nie było tak w rzeczywistości. Firma poszła o krok do przodu, zminimalizowała te wszystkie obudowy, poprawiła jakość wykonania. Oczywiście to nie jest najwyższa półka e, tych urządzeń, ale też cena jest jakby adekwatna do tego, co oferuje urządzenie i myślę, że to jest najważniejsze. Czym się różni ten model, opowiemy w dzisiejszym odcinku. Ja pokażę w stosunku do Visty X, jaka jest różnica, który jest topowym modelem. To jest model nieco niższy, o sto złotych tańszy, kosztuje w granicach dwa tysiące sto złotych. Zobaczymy, jak się ma to do Visty X, jakie, jakie jeszcze dodatki tutaj dostajemy. Producent zadeklarował, że to urządzenie jest o dziesięć procent głębsze. To jest bardzo istotna informacja w tej chwili, bo to jest poważna różnica, ale przede wszystkim to urządzenie jest proste. Ja też powiem w tym odcinku, kto powinien wybrać takie urządzenie i jaką to urządzenie ma przewagę w stosunku do innych urządzeń, ale też ma oczywiste wady, prawda, które też są nie do przecenienia. Mamy urządzenia, które mają lepsze zastosowania, lepsze wykonanie, inne parametry pracy, też w niektórych kwestiach będą lepsze niż to urządzenie. Natomiast tutaj jest pewna ilość zalet i, i rzeczy, które na pewno mogą się pewnym osobom w pewnych warunkach przydać, ale to w dzisiejszym odcinku opowiem o tym dalej. Co zatem oferuje taki DeepTech, taka Vista Smart Plus Pro użytkownikom? No, to chyba jest najważniejsze. Można wymieniać parametry, możliwości, porównywać do innych urządzeń. Przede wszystkim to jest prostota obsługi. Nie macie wyświetlacza, czyli uczycie się chodzić na słuch. Urządzenie jest piekielnie proste. Macie kalibrację do gruntu, macie głośność, macie tutaj sobie do ustawienia spokojnie niski ton, czyli dźwięk żelaza, czyli możecie chodzić w dwóch tonach albo w jednym tonie. Macie czułość i macie dyskryminację. Tu jest przełącznik pod spodem, który pozwala przełączyć urządzenie w tryb all metal. I to wszystko. Tak naprawdę to urządzenie jest do pięciu minut do opanowania. Jest jeszcze przycisk pinpointa, którego nie ma w Viście X. I ten przycisk pozwala Wam na szybsze, precyzyjne namierzanie, chociaż przy szybkich urządzeniach analogowych Do namierzania on się mniej przydaje. Moim zdaniem jest dobry do sprawdzania kamieni magnetycznych czy większego żelaza. Jeśli sygnał Wam się rozjeżdża w trybie statycznym, to macie gwarancję, że to jest duże żelazo albo jakiś kamień magnetyczny. To jest przyjemna, przyjemny dodatek, który się przydaje. Jak ktoś jest mniej doświadczony, to będzie lepszym wyborem, żeby kupił zamiast X-a takiego Smarta Plusa Pro, dlatego że po prostu będzie mu łatwiej namierzać, zanim się nauczy jeszcze robić to bez przycisku pinpointa. Proste urządzenie, proste dwa tony, czysty analogowy dźwięk. Urządzenie jest naprawdę głębokie, urządzenie jest naprawdę bardzo szybkie. Przez wiele lat, to nie jest marketing, ja to powtarzam, jest szybsze od X P D U S-a. Wystarczy to sprawdzić, porównać sobie oba urządzenia. Zresztą osoby, które używają obu urządzeń naraz, to wiedzą. Mam kolegę, który też testował Vistę i używa Visty. Ma odniesienie do Minelaba Equinoxa. Spokojnie można porównywać te urządzenia, mimo że to są inne technologie i każda z technologii ma swoje wady i swoje zalety. Wiadomo, że na słonej morskiej plaży takie urządzenie na mokrym nie sprawdzi się w porównaniu do urządzenia wieloczęstotliwościowego i tutaj nie ma żadnej dyskusji. Tutaj taki zwykły Minelab Vanquish będzie zdecydowanie lepszym urządzeniem. Nie muszę oszukiwać, to nie jest marketing, tak jest po prostu. Urządzenie wieloczęstotliwościowe jest po prostu bardziej stabilne. Ale to jest tak jak z narzędziami. Śruby trzynastki nie odkręcimy kluczem, nie wiem, osiem. Nie jest to możliwe. Tak samo jest z wykrywaczami. Jeśli ktoś szuka urządzenia na małe, drobne rzeczy, to nie jest urządzenie na militarkę. Można szukać przy okazji jakichś większych rzeczy, to się też nadaje do jakichś większych zapalników i tak dalej. Ale powiedzmy, że na jakieś drobne rzeczy i relikty, na monetki i na nieco większe przedmioty, to to urządzenie jest świetnym wyborem, dlatego że jest proste. Proste, głębokie, szybkie i przede wszystkim nie ma efektu maskowania. O co chodzi z tym efektem maskowania? Bo ja robiłem nailboard testy i wiele osób tego nie zrozumiało. Jeżeli przy monecie leży gwóźdź, to przy pewnym ustawieniu tego gwoździa w stosunku do monety, ja pomijam tam wielkość, rodzaj monety i tak dalej, załóżmy, że to jest moneta srebrna, pewne urządzenia nie będą widziały po prostu monety. I usłyszycie albo gwóźdź i nie usłyszycie monety. Na tym to polega i to wszystko zależy od kąta najścia. Czyli jeżeli urządzenie na tym teście, na nailboard teście potrafi pokazać w jak największej ilości pozycji tą monetę w stosunku do gwoździa i nie jest sygnał monety zamaskowany przez gwóźdź, to to oznacza, że w życiu takim rzeczywistym, w warunkach terenowych, idąc po prostu przed siebie, nie jesteśmy w stanie pominąć takiego sygnału. To jest bardzo istotne, czyli po prostu maszerując naprzód mamy gwarancję, że przy różnych ułożeniach, nachodząc na monetę i na gwóźdź, usłyszymy tą monetę. I wiele urządzeń ma z tym poważny problem. I dlatego chodzicie na pewne pola, które są bardzo zaśmiecone właśnie takimi drobnymi żelaznymi elementami, typu małe gwoździe, jakieś kawałki żelaza i nie jesteście w stanie usłyszeć tych monet. Na przykład położyć dwa gwoździe i monetę i będziecie słyszeli tą monetę. To jest przewaga tych urządzeń. Na zaśmieconych miejscach one się świetnie sprawdzają. Ja teraz pokażę, jaka jest różnica między X-em, wytłumaczę, a jaka różnica między Smart Plusem.
Częstotliwość pracy jest ta sama, szesnaście kiloherców. Tak jak powiedziałem, Smart specjalnie, to i też marketingowo jest głębszy o dziesięć procent w stosunku do X-a, ale powiedzmy, że to jest, jeżeli tak jest nawet w istocie, to sprawdzimy w terenie, a nie mam powodu, żeby nie wierzyć firmie, z którą pracuję od wielu lat i uważam, że, że ta współpraca przebiega w dobry, w dobry sposób i uczciwy w obie strony. To tak jest w istocie. Natomiast to jest najmniej chyba ważne, bo to dziesięć procent to nie jest jakaś taka ilość, o którą warto byłoby się w tym momencie spierać. szesnaście kiloherców, zobaczcie, jaka jest różnica w urządzeniach. Po lewej stronie macie X-a, po prawej macie Smart Plusa najnowszego. Od razu pierwszą rzeczą, która się rzuca w oczy, to jest ilość pokręteł, prawda? Może być to na początku przerażające nieco, no bo jakby jest większa komplikacja. Urządzenie po prawej stronie jest proste, estetyczne, po lewej no, przytłacza nas ilość pokręteł. Co jest zaletą Visty X przede wszystkim, to macie tak zwany sygnał thresholdu. Co daje taki threshold? To jest filtr gruntu, za pomocą którego możecie wyciszyć urządzenie. Czyli macie oddzielnie czułość, prawda? Ustawiacie sobie czułość do poziomu, żeby się urządzenie nie wzbudzało. I teraz możecie wykręcić urządzenie maksymalnie do poziomu stabilnej pracy i słyszeć wszystkie takie delikatne, ciche sygnały duchy bardzo głęboko położonych przedmiotów, a możecie sobie odciąć ten dźwięk gleby, żeby gleba nie odpowiadała, żeby urządzenie chodziło zero-jedynkowo, czyli niski ton na żelazo, wysoki na kolor i urządzenie chodzi bardzo stabilnie. I wtedy szukacie pewnych sygnałów na większe przedmioty, ewentualnie płycej położonych, ale nie denerwuje Was odpowiedź od gruntu. To, to się dzieje na przykład w innych urządzeniach, że one często odpowiadają mocno od gruntu i tego się nie da w żaden sposób ustawić. Nie macie, nie macie żadnej regulacji, musicie się z tym zgodzić. Kolejną rzeczą jest dyskryminacja. Zobaczcie, tutaj w Smart Plusie jest pojedyncza dyskryminacja, natomiast w Viście X jest podwójna dyskryminacja. Czyli to jest alternatywna dyskryminacja. Co to daje? Chodzimy z niską dyskryminacją bazową, żeby urządzenie było jak najgłębsze. Mamy ustawioną tą dyskryminację powiedzmy na małe gwoździe, a tą drugą dyskryminacją w trakcie trafienia na wartościowy sygnał sprawdzamy. Jeżeli sygnał jest niski, to jest to żelazo albo rzecz zdyskryminowana, prawda, według naszej skali. Jeśli jest wysoki po sprawdzeniu, po naciśnięciu tego przycisku, który jest pod spodem do sprawdzania, na sprężynie on się cofa, to wtedy macie gwarancję, że to jest jakaś rzecz wartościowa. To wam daje, to wam daje tą przewagę, że nie macie utraty osiągów, czyli podwójna dyskryminacja. Mniej się nakopiecie e, takich przedmiotów, które są teoretycznymi śmieciami, ale też jest zawsze większa szansa, że coś pominiecie, jak sobie ustawicie za wysoko tą drugą alternatywną dyskryminację. Tutaj tego nie ma, tu jest pojedyncza dyskryminacja. Kalibracja do gruntu tak samo, e, dźwięk żelaza tak samo w tej chwili, e, no i mamy głośność i tyle. To jest różnica. To oczywiście też jest all metal i nie ma żadnej różnicy. Będą do tego duże sondy, będą mniejsze sondy. Zobaczcie, czyli po prawej stronie proste urządzenie, po lewej bardziej skomplikowane. Oczywiście X-a może się nauczyć też osoba, która nie miała doświadczenia z urządzeniami analogowymi. Ja bardzo zachęcam do, do używania urządzeń analogowych. Nie uważam, że wszyscy, którzy profesjonalnie chodzą, przede wszystkim chodzą w urządzeniach analogowych, z tego powodu, że urządzenia analogowe mimo swojej prostoty no, dają taką przewagę, że jeśli chodzi o osiągi, ale nawet jeśli byśmy pominęli teraz te osiągi i założyli, że, że osiągi są zbliżone, bo tak jest w istocie, że większość urządzeń ma w miarę zbliżone osiągi, To urządzenie analogowe daje nam taką przewagę, że daje nam komfort pracy, jeśli chodzi o audio, które jest zawsze miękkie, przyjemne i płynne w większości tych urządzeń. Ale drugą rzeczą w przypadku takiego urządzenia analogowego jest to, że jest mniejsza szansa na pominięcie jakiegoś sygnału i mniejszy jest efekt maskowania. To też tyczy się innych producentów, tak samo Golden Maska. To naprawdę, jeśli chodzi o Golden Maska, to, to produkował świetne analogowe urządzenia. Zobaczymy, jak nowy Golden Mask będzie wyglądał, ale to nie jest tematem dzisiejszej rozmowy. Także prosta, prosta kwestia do wyboru. Jeśli jesteś doświadczony, bierzesz X-a. Jeśli jesteś niedoświadczony, to możesz się tego X-a nauczyć, bo on jest też do opanowania, ale jest bardziej skomplikowany. Jeśli chcesz mieć proste urządzenie, to kupujesz proste urządzenie. Teraz zapytacie się, jaka jest różnica pomiędzy takim urządzeniem a urządzeniem z wyświetlaczem. To, co powiedziałem, prostota obsługi. Tutaj nie ma żadnych menu, żadnych ustawień, żadnych filtrów, rzeczy zaszytych, które można byłoby przegapić. Wszystko widzimy od razu, jak mamy ustawione, prawda, w postaci pokręteł, więc trudno jest cokolwiek pominąć w trakcie obsługi. Wszystkie rzeczy są na miejscu pokazane, więc unikamy błędów w ustawieniach. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz. Łatwość tej obsługi, łatwość zrozumienia i łatwość nauki. Nie ma żadnych komplikacji, jesteśmy w stanie szybko nauczyć się kalibrować to urządzenie do gruntu, rozumieć, kiedy mamy za wysoko ustawioną czułość, e, zrozumieć dyskryminację, to wszystko jest przejrzyste. To jest duża zaleta takiego urządzenia. Tak jak powiedziałem, osiągi są naprawdę bardzo przyzwoite, brak praktycznie maskowania żelazem, na bardzo niskim stopniu, myślę, że jest jedno z najlepszych na rynku. No i prędkość pracy, czy prędkość separacji. Mieliście okazję oglądać nailboard testy albo ha, jak myśmy układali różne monety i, i przedmioty, prawda, czy przykładaliśmy te monety gwoździami i odpowiedź tego urządzenia jest naprawdę bardzo, bardzo szybka. To urządzenie świetnie separuje, a nie traci też na osiągach. To jest bardzo istotna rzecz. Także szczerze polecam takie urządzenie na początek. Ono kosztuje powiedzmy tam dwa tysiące sto złotych. To naprawdę nie jest, nie jest to, nie jest to kwota, prawda, za takie urządzenie. E, jeśli, żeby można było narzekać, że to jest bardzo drogo. Oczywiście wiadomo, że w tej kwocie można już kupić urządzenie z wyświetlaczem. To nie jest, nie jest żaden problem i tu jest wiele możliwości do wyboru. Natomiast jeśli chodzi o obsługę, osiągi i łatwość nauczenia się tego urządzenia, to urządzenie bije na głowę. Jeśli jeszcze będziecie mieli ochotę chodzić w słuchawkach i, i, i tu też bardzo polecam, żeby używać słuchawek, nawet na kablu, można się do tego kabla przyzwyczaić, oczywiście można sobie kupić zestaw bezprzewodowy, to to urządzenie nam daje bardzo duże związanie operatora z, z samym, samym detektorem. To jest znacznie, znacznie e, chyba najważniejsza teraz obecnie rzecz, który, którą się często pomija, dlatego że ludzie się skupiają na wyświetlaczach, skupiają się na jakichś różnych ustawieniach, na filtrach, prawda, na różnych bajerach, które są dawane do, do urządzeń. E, a tutaj najważniejszą rzeczą jest zespolenie z maszyną, czyli to wszystko jest płynne, przyjemne i łatwe w obsłudze.
Tak to działa. Oczywiście są też wady tych urządzeń. Jak powiedziałem, poza wykonaniem, e, które nie jest e, może super na bardzo wysokim poziomie, bo nie jest, to te urządzenia są wodoodporne w postaci sondy, czyli sondę możecie spokojnie zanurzyć i chodzić w wodzie, natomiast elektronika już jest deszczoodporna. Ja oczywiście polecam jakieś tam osłony, które można sobie założyć przeciwdeszczowe i wtedy będzie nawet duży deszcz, to to urządzenie to wytrzyma. No na pewno jeśli zamoczycie to urządzenie w wodzie, no to, no to będzie z tym problem. I tak samo jak powiedziałem na początku tego filmu, to nie jest idealne urządzenie na plażę. Na suchy piasek super się nadaje i będzie działało bardzo dobrze. Myślę, że, że, że nie ma się czego wstydzić i, i, i wiele, wiele maszyn słabszych odpadnie w przedbiegach, jeśli chodzi o separację i osiągi. Natomiast no, jeśli pojawi się już słona morska woda, to nie jest to urządzenie stworzone do takich warunków pracy. Da się na nim pracować, ale te osiągi ani nie będą jakieś wysokie, ani ten komfort pracy nie będzie wysoki. Także, także to jest istotne. Jeśli podobał Wam się ten film, proszę łapkę w górę. Piszcie, jeżeli ktoś używa takich urządzeń analogowych. To nie musi być DeepTech, ale z in-, innych firm. Piszcie, jakie są Wasze spostrzeżenia pod tym filmem odnośnie właśnie w stosunku do urządzeń z wyświetlaczami. Jak odbieracie? Czy wolicie takie urządzenia analogowe? Czy może jednak przesiedliście się z urządzeń analogowych na urządzenia cyfrowe? Dziękuję bardzo i do usłyszenia.